Arcybiskupem gnieźnieńskim i poznańskim był wtedy Mieczysław Halka Ledóchowski, kiedy w tysiąc osiemset sześćdziesiątym piątym roku Pius dziewiąty powołał Ledóchowskiego na stolicę arcybiskupią w Gnieźnie i Poznaniu. Zakazał duchowieństwu działalności narodowej. Takim symbolem tej chęci Ledóchowskiego, aby usunąć z kościołów wszystko, co mogło być przez Prusaków uznawane za działalność polityczną, był zakaz śpiewania w kościołach Boże coś Polskę. Ta pacyfikacyjna działalność Ledóchowskiego sprawiła, że nie cieszył się on wśród Polaków, wśród polskich księży dużą popularnością. Sytuacja jednak zmieniła się w okresie Kulturkampfu. Kiedy bowiem Bismarck zażądał, aby to państwo decydowało o tym, kto ma być proboszczem, kto ma zajmować jakie stanowisko w kościele, Ledóchowski odmówił. Ponieważ obsadzając stanowiska kościelne, lekceważył zarządzenia władz pruskich. Sądy zaczęły go skazywać na grzywny. Ledóchowski nie uznawał niesprawiedliwych wyroków, nie płacił kar, co spowodowało wizyty komornika. W końcu w pałacu arcybiskupim zostało już tylko jedno łóżko i kilka niezbędnych, bezwartościowych przedmiotów. Ponieważ grzywny, ponieważ wizyty komornika nie były w stanie złamać oporu Ledóchowskiego, władze pruskie postanowiły go uwięzić i wyrokiem sądowym skazały go na karę dwóch lat pozbawienia wolności i pozbawiły go funkcji kościelnych. trzeciego lutego tysiąc osiemset siedemdziesiątego czwartego roku o trzeciej po północy komendant policji osobiście aresztował Ledóchowskiego. Tego samego dnia został przewieziony do Ostrowa Wielkopolskiego. Tutaj przydzielono mu celę, którą tak opisywano. Cela składała się właściwie z dwóch, gdyż obok pokoiku miał ubikację, której arcybiskup zresztą nie używał. Właściwa komórka, którą kilka dni wcześniej z pośpiechem odświeżono, zawierała najniezbędniejsze sprzęty w postaci łóżka, kanapy, małego stołu i dwóch krzeseł. Drzwi celi prowadziły na korytarz, opatrzony jak i schody żelaznymi kratami. Po korytarzu tym mógł się arcybiskup przechadzać w pewnych godzinach ściśle określonych. Uwięzienie Ledóchowskiego uczyniło z niego bohatera narodowego. Zapomniano mu to, co robił wcześniej. Ważne było to, że trafił do więzienia.
że swoją niezłomność w obronie praw Kościoła opłacił własną wolnością. Papież Pius dziewiąty mianował uwięzionego Ledóchowskiego kardynałem piętnastego marca tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego piątego roku. Jak dowodzi historyk Józef Buszko, wówczas uznawano, że kardynał jest równy członkowi rodziny królewskiej, a członków rodziny królewskiej się nie więziło. Także promocja kardynalska dokonana przez Piusa dziewiątego wymuszała na Prusakach uwolnienie polskiego arcybiskupa. Ostrowskie więzienie opuścił w tysiąc osiemset siedemdziesiątym szóstym roku. Uwolniony Ledóchowski musiał opuścić Polskę, udał się do Rzymu. Ojciec Aleksander Jełowicki tak opisał przyjazd Ledóchowskiego do Rzymu. Skoro wśród tłumu podróżnych na białych włosach naszego prymasa jak żywym ogniem błysnęła krwawa piuska, jęk się rozległ od serca Polaków. A gdy najstarszy z nich zawołał: niech żyje nasz kardynał prymas, więzień Chrystusowy, zaraz wszyscy drżącym głosem wołali: niech żyje. Kardynał nasz, z uśmiechem pełnym łez, witał nas czule witaniem rąk swoich. Zmuszany prądem szedł prosto do powozu z kardynałem Boromeuszem, wysłanym przez papieża na jego przyjęcie. Śpieszył nasz prymas do Piusa dziewiątego, który z otwartymi rękoma wyszedł przeciw niemu, przycisnął go do serca, jak my wszyscy, powitał ze łzami. Jak pisze jego biograf, ksiądz Witold Klimkiewicz, cieszył się niezwykłym autorytetem wśród Włochów. Cytuję fragment jego monografii. Gdziekolwiek zjawił się prymas Polski w pierwszym roku bytności w Rzymie, widział u stóp swoich przedstawicieli wszystkich warstw rzymskiego społeczeństwa. Przystępowali Włosi do kardynała męczennika, by całować jego ręce i dosłownie mówiąc, jego stopy. Nieraz spotkany na przechadzce za miastem i poznany przez lud włoski, zniewolony był prymas Polski wsiadać czym prędzej do karety, by nie dopuścić do przesadnych, acz w niezwykłości swej bardzo szczerych objawów czci.
Drodzy widzowie i słuchacze, przypominam, że informacje o kolejnych wydarzeniach dnia znajdziecie na moich profilach na portalach społecznościowych Facebook i Twitter, użytkownik Barzanin tysiąc siedemset sześćdziesiąt osiem. Polecam również Państwa uwadze mój profil na portalu Patronite, użytkownik Barzanin. Pozdrawiam serdecznie.